Jestem panem masła, kurna. Tak, jestem do cholery macierzystej. Ja w tym stawie rządzę, gdyż mam jeża w plombie. Kto wypuszcza wam z balonów mnóstwo potłuczonych klonów? Ja, kurna, ja jestem panem tej sałaty litościwej, jak szmata w sezamie, jak lejek na wietrze, jak sitko w podeszwie. Nikt nie wrzuci mojej piany do piwnicy. Nikt nie stłucze mego mięśnia poczciwego, choćby przez trzy wieki modlił się do niego. Ja rządzę tym browarem na baterię. Ja te cyfry elastyczne przemieniam w granaty. Mi się będzie kłaniać południowa bryza, która lubi szpagat. Ze mną koniec się objawi i słodycze ułaskawi.